Długo oczekiwane w Polsce pociągi w końcu otrzymały homologację. W grudniu pojawią się już na naszych torach i zdaniem Sebastiana Stodolaka z Obserwatora Finansowego to zysk tego tygodnia.
Wreszcie odpowiedni urząd zatwierdził pociągi Pendolino do ruchu na polskich torach i wreszcie każdy z nas będzie mógł się przekonać, ile faktycznie te pociągi, te składy kolejowe będą jeździć, jak szybko.
A do tego wygląda na to, że bilety kolejowe będą tańsze, podkreśla Zbigniew Grzegorzewski z biznes.pl.
Zapowiada się, że dojdzie do rekordowej rywalizacji jesienią. Przejazdy do Krakowa na najszybszych połączeniach mogą być tańsze nawet o 38 zł. Nie tylko PKP Intercity będzie rywalizować z przewozami regionalnymi, ale bardzo ciekawe są zapowiedzi szkockiego milionera, właściciela polskiego busu, który też chciałby wejść na polskie tory kolejowe, tak jak to zrobił w Anglii, gdzie jego pociągi kursują pomiędzy Londynem a Szkocją.
Zdaniem Aleksandry Dziadykiewicz z TOK FM zyskiem tygodnia jest wybór Elżbiety Bieńkowskiej na unijnego komisarza do spraw rynku wewnętrznego.
Będzie odpowiadała za przemysł, za przedsiębiorstwa małe, średnie, będzie odpowiadała za rynek wewnętrzny, harmonizację tego wszystkiego, czyli tak naprawdę za te sprawy, które dotyczą zwykłego Europejczyka. To jest zysk, bo dostrzega się, że Polacy potrafią pełnić ważne funkcje, a minister Bieńkowska moim zdaniem tutaj w Polsce sprawdziła się, udowodniła, że wie, jak dysponować unijnymi pieniędzmi, że potrafi wejść w temat i zająć się nim bardzo kompetentnie.
Ale to jednocześnie strata, bo minister Bieńkowskiej zabraknie w polskim rządzie.
Zmiana premiera, zmiana w rządzie. Nie wiadomo jeszcze dokładnie, jakie te zmiany kadrowe w rządzie będą. Mówi się, że minister spraw zagranicznych się zmieni, minister finansów może się zmienić, no tych roszad będzie sporo. To jak na dokończenie kadencji, czyli na jeden rok, to tutaj skoro nie wiemy jeszcze, kto jakie stanowisko obejmie, zmiany kadrowe mogą okazać się na przykład na gorsze albo zupełnie niepotrzebne.
Sebastian Stodolak przekonuje jednak, że wybór Elżbiety Bieńkowskiej na unijnego komisarza to strata, bo pokazuje, że w Unii nie liczą się kompetencje.
Ona, przypominam, jest z wykształcenia orientalistką. Trudno jej zarzucać wiedzę na temat problemów małych i średnich przedsiębiorstw, na temat problemów prawa związanego z problemami konkurencji na rynku wewnętrznym.
Natomiast Rosja w tym tygodniu ograniczyła dostawy gazu do Polski, o czym poinformowało PGNiG.
W środę spółka PGNiG otrzymała jedynie 55% zapowiadanych dostaw gazu ziemnego. Dla Polski to nie jest bardzo istotne zagrożenie, bowiem mamy rekordowe zapasy gazu. Natomiast istnieje problem rewersu, bowiem powstaje kłopot z dostarczaniem gazu dla Ukrainy, czyli zachowanie Gazpromu, jeżeli będzie powtarzane, uderzy przede wszystkim w Ukrainę.
Putin szachuje gazem nie tylko w Polsce, bo mniej gazu otrzymała ostatnio również Słowacja.